Wyobraź sobie, że jesteś wybrany przez Boga, aby posiadać dar przewidywania przyszłości. Dzięki temu darowi masz sny i otrzymujesz wiadomości z ostrzeżeniami i ważnymi wskazówkami od naszego Pana, Matki Niebieskiej i swoich aniołów stróżów. Jak byś się czuł? Czy posłuchałbyś boskich wezwań? Czy uważałbyś to wszystko za kompletną kłamstwem? Wydaje mi się, że zrobiłbyś wszystko, o co zostałbyś poproszony, prawda? Więc dlaczego ignorujesz proroctwa, które docierają do twojej wiedzy? Bóg w swojej nieskończonej łaskawości obdarował niektórych kapłanów, mistyków i jasnowidzów, którzy wciąż są żywi, tym darem i pozwolił im dzielić się ostrzeżeniami z całym ludem dla naszej orientacji i ochrony. Obecnie brazylijski ksiądz, zwany Oliveirą, wyróżnia się, ponieważ wiele z jego wizji już przez niego udostępnionych stało się rzeczywistością. Jednak w przeciwieństwie do innych przypadków, oprócz relacji, które już się spełniły, te wizje przynoszą zaskakujące objawienia o przyszłych latach, obejmując lata 2024 i kończąc na 2029. Co nas czeka? Dzisiaj pokażę Ci 13 proroctw ks. Oliveiry w sposób jasny i zwięzły. Czwarta i siódma przepowiednia są najbardziej niepokojące. Zwróć uwagę, bo poznasz wizje, jakie miał ksiądz Oliveira, aby uniknąć sytuacji, gdzie ludzie powiedzą, to zostało powiedziane po tym, jak się wydarzyło. Pewnego razu ksiądz Oliveira obudził się w środku nocy i udał się do ołtarza. Tam zobaczył, jak glob ziemski obracał się, a liczby lat mijały, aż przestał się obracać dokładnie w roku 2029. Pierwsza przepowiednia ujawnił, że rozpoczęta wojna się nasili. Jeśli śledzisz wiadomości, zauważysz wyraźnie, że dwie rozpoczęte wojny między Rosją a Ukrainą oraz Izraelem a Hamasem stopniowo się eskalują. I rzeczywiście jest to bardzo niepokojące, ponieważ są wskazówki wskazujące na rozprzestrzenienie tych konfliktów na inne miejsca na świecie, zwłaszcza po niedawnym ataku Iranu. Czy to spełnienie przepowiedni ojca Oliveiry? Druga przepowiednia. Ujawnił, że nastąpi susza, wiele burz i trzęsienia ziemi w różnych miejscach na świecie. Niektórzy mogą powiedzieć, to zawsze się zdarza. Ale ojciec Oliveira mówi, że będzie gorzej, bardziej intensywnie i w więcej miejscach. Już pierwszego dnia roku wielkie trzęsienie ziemi o dużej sile wstrząsnęło Japonią. Gdyby kraj nie był przygotowany, wiele osób mogłoby zginąć, a sytuacja mogłaby być jeszcze bardziej tragiczna. Czy to tylko zbieg okoliczności?
Trzecia przepowiednia. Powiedział, że nastąpi wielkie zniszczenie, które nadejdzie z Rosji pod wpływem diabła. To wpłynie na cały świat. Diabeł jest reprezentowany przez smoka, a krajem komunistycznym związanym z tym jest Chiny. Nie wiemy więc dokładnie, jak to będzie, ale potwierdził, że widział wielkie zniszczenie nadchodzące z Rosji i wpływające na cały świat. Uwaga, pilne ogłoszenie. Przeżywamy obecnie chwilę strachu i niepewności. Proroctwa się spełniają. Nadchodzą trudne dni, które dotkną nas wszystkich. Dlatego bardzo ważne jest, abyś się chronił przed tym wielkim złem, które nadciąga. Mam dla ciebie specjalną niespodziankę. Księga Potężnych Modlitw Matki Boskiej jest teraz dostępna. Ta książka elektroniczna to unikalny skarb, który już odmienił życie ludzi na całym świecie, pomagając tysiącom osobom przygotować się na ważne chwile pod błogosławieństwem naszej ukochanej Matki Boskiej. Teraz wzbogaci również Twój duch i przygotuje Twoje serce. Dzięki cudownym modlitwom poczujesz opiekę i pokój Matki Boskiej. Kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz teraz. Bądź szybki, bo udostępniono tylko kilka linków. Nie przegap tej okazji. Przepowiednia czwarta. Ujawnił, że pojawi się choroba i nie będzie to jedyny problem, który się rozprzestrzeni. Zło duchowe będzie jeszcze gorsze, ale choroba będzie wielkim plagą. Złożył następującą prośbę. Umieść medalik świętego Benedykta na drzwiach i nie zapomnij nosić szkaplerza. Poświęć świeczki, olej i wodę. Nie wahaj się używać oleju dobrego Samarytanina. Poświęć i używaj. Staraj się pozostać w stanie łaski, ponieważ demony będą bardzo usiłować, zwłaszcza duchowni. Przepowiednia piąta. Była to alarmująca wizja ogromnego pożaru na górze kuli ziemskiej. Zastanawiał się, czy oznaczałoby to wielką katastrofę na półkuli północnej. Następnie zobaczył prezydenta Rosji wskazującego na kulę i śmiejącego się szyderczo. Zinterpretował to jako znak, że Rosja miała zamiar pokazać swoją złośliwość. Wyraz twarzy prezydenta sugerował, jakby mówił: ostrzegałem, mówiłem. W szóstej przepowiedni ksiądz Oliveira łowił ryby na plaży, gdy miał przerażającą wizję. Ogromna fala nadchodziła w jego kierunku. Odwrócił się plecami do fali i szybko wrócił na swoje krzesło, gdzie były jego rzeczy. Kiedy spojrzał na ziemię, zobaczył obraz flagi Stanów Zjednoczonych zanurzonej w wodzie. Wszystko to działo się bardzo szybko. Nadal nie wiemy, co oznacza ta wizja. Siódma przepowiednia dotyczy przerażającej wizji. Ksiądz zobaczył mnóstwo płaczących kobiet, trzymających bardzo chore dzieci. Zauważył, że wszystkie dzieci miały deformacje, a kobiety mówiły: coś jest nie tak w środku. W ósmej przepowiedni ksiądz miał intrygującą wizję. Widział papieża idącego samotnie ulicami Rzymu. Otoczenie wyglądało opustoszałe, jak po wojnie. Papież dotarł na plac Świętego Piotra, ale napotkał żelazne kraty blokujące mu drogę.
Kraty te wyglądały jak stare i były gorące, jakby były rozżarzone. Nawet próbując, papież nie mógł przejść przez kraty. I tak wizja się zakończyła. Przepowiednia dziewiąta. Ksiądz Oliveira miał dziwną wizję. Zobaczył papieża Franciszka wahającego się przed podpisaniem dokumentu, patrzącego na mapę, która pokazywała tylko zachód. Zinterpretował, że papież będzie musiał podjąć kluczową decyzję, zdolną zmienić losy Zachodu. W dziesiątej przepowiedni ujrzał papieża, którego nie był w stanie zidentyfikować, spieszącego się w kierunku samolotu, eskortowanego przez ochroniarzy i prawie biegnącego. Chociaż nie widział twarzy tej osoby, powiedział, że papież będzie musiał opuścić Rzym z jakiegoś powodu. Przepowiednia 11. Zobaczył, że między latami 2024 a 2029 będzie wiele konfliktów. Według jego wizji w roku 2024 rozpocznie się wielki konflikt i powiedział: zobaczymy okropności wielkiej wojny w roku 2024. Więc przez te 5 lat ludzkość będzie świadkiem wielkich wojen na świecie i wielu intensywnych konfliktów. W 12. przepowiedni ksiądz Oliveira przewidział coś bardzo uderzającego. W roku 2029 pojawi się wielkie światło, a na niebie pojawi się znak. Spowoduje to, że wiele osób spojrzy w górę, a konflikty i wojny na ziemi będą musiały się zatrzymać. Opowiadał, że po roku 2029 nie widział już niczego. Istnieją dwie teorie na ten temat. Po pierwsze, może się z nim coś stać. Po drugie, Bóg może interweniować w cudowny sposób, aby zakończyć te trudne czasy, z którymi się mierzymy. W ostatniej przepowiedni ksiądz Oliveira miał interesującą wizję. Widział podnoszenie się flagi Japonii i oklaski ludzi. Powiedział, Japonia zrobi coś, czego nie zapomniano. Czy znasz wszystkie te przepowiednie brazylijskiego księdza? Jakie jest twoje zdanie na temat wizji numer 11? Pamiętaj, kiedy Matka Boska ukazała się w Fatimie i w wielu innych objawieniach na świecie, ostrzegała nas przed zagrożeniami, które zagrażają ludzkości. Oferuje nam także lekarstwo i rozwiązanie. Modlitwa różańcowa, spowiedź, praktykowanie Słowa Bożego, pomaganie innym i przyjmowanie Komunii Świętej w stanie łaski są niektórymi z dróg, które nam wskazano. Modlitwa, przebaczenie i życzliwość są fundamentalne.